Siema, siema, witam was na stronie casehug.com, link do strony w opisie, z kodem SNAJPER macie 1 dolara na start, czyli 4 zł oraz plus 20% do depozytu, więc przykładowo wpłacając 100 zł macie 20 zł za darmo. Możliwość płatności Vizą, Blikiem, Paypalem, skinami, Bitcoinem, Skrillem oraz wiele innych metod. <clears throat> Przypominam o rozdaniach na stronie, które macie w tym momencie na ekranie. Wpłata minimum 8 zł, możecie wygrać Digielka za 7 dyszek, Umpa za 4 dyszki i Uspa za 80 zł. Przy okazji za wpłatę 11 zł 80 groszy, czyli zaokrąglając 12 zł, możecie wygrać Digielka za 255, AWP Neo-Noir za 157, Akacza za 173 oraz Famasa za 186 oraz pozostałe skiny za mniejszą wpłatę. A wpłacając 15,44 macie szansę na wydropienie kosy za 631 zł. No i również macie szansę na wydropienie innych skinów, także powodzenia Wam życzę. A my w dzisiejszym odcinku mamy budżet 300 tysięcy. W poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie ten budżet z 20 tysięcy i lecimy z serią tego, że chcemy zostać milionerami. Więc generalnie mieliśmy te 100 tysięcy w poprzednim odcinku zrobić. W końcu się tak rozkręciliśmy, że zrobiliśmy 300. W dzisiejszym odcinku jest cel zrobić już ten milion. Czy nam się to uda? Nie wiem, zobaczymy. Na razie pierwszy drop bardzo ładny. Zobaczymy, co nam tutaj dalej wydropi. Prince dosyć spoko, tylko tutaj też może Howl wypaść w dobrym stanie. Oj, no wypadła AWP. No spoko, na razie jeszcze wygrywamy, zobaczymy, co dalej. No i już przegrywamy, już jesteśmy na przegranej pozycji, Kaczka nas przegonił. No tutaj Royal nam nie wpadł, także troszkę słabo, troszkę słabo. Okej, ale oboje dostali słabego tego skina. No tutaj jakby w Nitro nam wypadł Royal, to byśmy mieli już wina, no ale nie wypadł. No i ostatnia skrzyneczka, w której możemy wydropić Akacza, który można uratować całą grę, no i nie uratował. Bitewka przegrana. Stwórzmy sobie jeszcze raz taką samą bitewkę. Wiadomo, że możemy przegrać tą bitwę, możemy wygrać. Szanse są znikome, że możemy wygrać, aczkolwiek 126 tysięcy i przesadziłem, jednego hola chciałem. Jeśli wygramy, no to mamy naprawdę bardzo duży zysk, bo ponad 300 tysięcy. AWP Dragon Lore nam w pierwszym dropie wpada za 47 koła, bardzo ładny drop. W drugim dropie Prince za 18 koła, bardzo ładnie. Karambicik w bardzo ładnym stanie za 29 tysięcy. Teraz Isamu. Isamu dał nam koskę za czwórkę i tak spoko, bo jest to jeden z droższych skinów. No tutaj słabo nam dało, bot nerd trochę dogonił.
Tutaj White Lotus nam wpada za 27 tysięcy, bardzo ładny drop. Tutaj nam fatalnie dało, ale tu chyba nie może nic wydropić drogiego. Gungnir w sumie. Oj, wydropił Gungnira. Botkaczka. No i ostatnia skrzynka. Co tu możemy wygrać? Chyba mamy wina. Mamy wina, dokładnie tak. 407 tysięcy, więc się odkuliśmy. Jesteśmy 200 tysięcy na plus. Spróbujmy sobie teraz zrobić tą samą bitwę, tylko dodajmy sobie moje ulubione skrzynki razy 3, czyli Nitro oraz Isamu. Mamy dalej te hole tutaj. Hole na razie nam nie oddały. Drugi hole również nam nie oddał. Zaraz spróbujemy na 2 na 2. Możemy w sumie spróbować all in. Ok, Royal nam wpada. Czy Royal nam odda jakoś mocno? No, dał nie najlepiej. Nie najlepiej dał. Okej, to jest dosyć drogie. Tutaj Buła dostał drogie rękawiczki. X-Ray za 10 nam wpadł. Dobra, rękawiczki bardzo drogie za 29, bardzo ładnie. Powoli gonimy bota Forsa. Dobra, tu chyba też w miarę spoko nam dropło, ale nie najlepiej. Isamu ładne rękawiczki za 19 koła, ale Forsowi też je wydropiło. No teraz byśmy musieli trafić właśnie Royala, żeby nam tu coś oddało. No tutaj słabiutko to widzę, słabiutko to widzę, ale jeden Royal, w którym wypada na White Lotus teraz z tej skrzynki Nitro, oddałby i wygralibyśmy całą bitwę. Potencjalnie z tej bitwy już jest 500 tysięcy, no i Bot Force dostał Royala, z Royala dropnął AWP Dragon Lore, więc niedobrze, niedobrze. Oj, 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 nie podoba mi się to. No i już to przegraliśmy raczej. Ale się Bot Force wzbogacił. No jakbyśmy dali underdoga, a nie, na underdogu też byśmy nie wygrali. Ile? 726 tysięcy, czyli mielibyśmy już teraz to, co chcemy. Niedobrze. Niedobrze. Dobra. Dodajmy sobie te skrzynki i dajmy sobie 2 na 2. Ok, i 2 na 2 i dołączmy do zespołu CT. I spróbujmy, no dajmy sobie ostatnią szansę, zagraliśmy teraz all in. Jeśli to przegramy, no to przegraliśmy całą bitwę. Jeśli to wygramy, no to jesteśmy na plus jakieś 100-200 tysięcy. Na razie tutaj przeciwnemu teamowi wypada o wiele lepiej, bo mają już 100 koła. Dobra, u nas dwa Royale wpadły bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo mi się to podoba. Zobaczmy, co w Royalu. Okej, okej, nie jest źle, chociaż dalej przegrywamy. Prince AWP, jedna niestety u nas, bo mi nie dropła.
No tutaj Howl wypada, u nas Gold Arabeska, więc też nie jest źle. Dobra, u nas trochę drożej. I jednak nie, u nas nie drożej. Dobra. Ajajajajaj, niedobrze. 20 skrzynek jeszcze zostało. Teraz te skrzynki mogą mocno oddać. Okej. Ej, ten Kill Confirmed Factory nie jest taki drogi? Co wy gadacie w ogóle, lol. No niedobrze, dostali teraz Royala. No dobra, ale taniego Royala. U nas by musiał taki Royal siąść. A dawno nam żaden nie siadł, więc na pewno jeszcze z jeden albo nawet trzy nam wypadną. Royale, tylko byleby w tych skrzynkach właśnie Isamu albo Nitro, bo w nich naprawdę są bardzo, ale to bardzo drogie skiny. No, różnica 100 tysięcy, nie? Jeden tak naprawdę Royal dzieli nas od wygranej. No, jest źle, nie? Jest źle. Dobra, tutaj coś powoli lecimy. Neon Rider za dwa koła? Co jest? Dobra, mamy Royala. Mamy Royala, zobaczmy, co w Royalu nam wypadnie. Howl jest nie najgorzej, ale nie jest najlepiej. Tutaj rękawiczki drogie dosyć Pandory. Okej. No tutaj też nie najlepiej. I dwie ostatnie skrzynki Nitro, które mogą nam najbardziej oddać. I jeszcze wpadło dla bota Batiego. Niedobrze, niedobrze. Dobra, Fuel Injector i Gold Arabeska. No nie. Musielibyśmy teraz dostać trzy razy z rzędu Royala, nie? Ale to jest niemożliwe już. Przegraliśmy. Przegraliśmy. XD. Takie drogie bitwy nas pokonały. Na sam koniec zrobimy sobie po prostu jakąś bitewkę. Żeby były dwie skrzynki, na przykład to i to. Jak wygramy, to wygramy, jak nie, to nie. To już się nie liczy do naszego challenge'u, bo my przegraliśmy 300 tysięcy. Pamiętajcie, grajcie odpowiedzialnie. Okej, to może nawet oddać, jak w dobrym stanie jest ten X-Ray. No, jest w słabym stanie.
No i GG. Ale pamiętajcie, możecie sobie otwierać darmowe skrzynki codziennie, co 24 godziny, więc ja sobie otwieram skrzynkę i już powoli się odkuwam. Tiger Tooth, najgorszy skin, 800 zł, to i tak za darmo 800 zł. Mamy skrzynkę też Mythic. No tutaj Marble za 1100, więc gorsza skrzynka, ale lepszy drop. I skrzyneczka Legend, ten sam drop co w Mythicu, a też słabsza. Challenger też możemy otworzyć, ale on tak nie oddaje. No, Sugar Rush. Master jeszcze sobie otworzymy. No i 54 zł. No i co? 3000 z darmowych skrzynek? Spoko. Także co, ja się z wami żegnam. Dzięki za film. Trzymajcie się do następnego. Na razie.